Kamala Harris jest wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Spotkała się 10 marca w Warszawie z prezydentem Andrzejem Dudą. W trakcie konferencji prasowej dziennikarka zapytała, czy Stany Zjednoczone są chętne do przyjęcia jakiejś liczby uchodźców i czy prezydent Duda prosił o to Stany Zjednoczone. Prezydent Andrzej Duda był jakiś zdezorientowany tym pytaniem. Może coś niedobrze posłyszał i wówczas z pomocą mu przyszła Kamala Harris, która powiedziała, śmiejąc się, no, prawdziwych, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. To dodało jakby skrzydeł Andrzejowi Dudzie, który dalej zaczął już kontynuować. Kamala Harris ma czasami taki niewymuszony, autentyczny sposób bycia. I tutaj wzbudziła we mnie pewną sympatię. No być może wynika to z tego, że ojciec jej pochodził z Jamajki, a tam jest dosyć, dosyć wszystko na luzie.
Is the United States willing to make a specific allocation for Ukrainian refugees? And for President Duda, I wanted to know if you think and if you asked the United States to specifically accept more refugees.
Okay. <laughs> A friend in need is a friend indeed.
Okay, I can first. Okay, so this time.